Siema, czy nie przyszła Wam czasem do głowy kiedyś taka myśl, a może wziąłbym udział w zawodach krótkofalarskich? Ale nie, nie mam anten, nie mam radia, nie umiem tego robić, odpuszczę sobie. Jeśli tak, to słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, że wcale nie trzeba tak wiele, żeby wziąć udział w fajnej zabawie i krok po kroku w podstawie pokażę Wam podstawy, jak ja robię w zawody i może kogoś to zainspiruje, żeby też wziąć udział w takich zawodach. Ja od razu powiem, że ja nie jestem jakimś ultra użytkownikiem i zawody traktuję raczej hobbystycznie, więc nie spodziewajcie się tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego pokazu. Natomiast takie podstawy, żeby każdy mógł spokojnie sobie zacząć. Jeżeli jesteś już starym wyjadaczem na pasmach, w zawodach, to raczej będziesz się nudził. A jeśli jesteście ciekawi, jak zacząć i jak to, i zobaczyć, że to wcale nie jest takie straszne, to zapraszam do radia. Słuchajcie, odbywają się obecnie duże zawody międzynarodowe CQWPX. I na przykładzie tych zawodów pokażę Wam, że to nie jest nic trudnego. Od samego początku, krok po kroku. W jednym z poprzednich odcinków pokazywałem Wam log, którego używam w zawodach. To jest November 1 Mike Mike. Tutaj również będę tego logu używał i nie będę już pokazywał, jak go skonfigurować, jak go podłączyć. Jeśli jesteście ciekawi, to sprawdźcie sobie w poprzednim odcinku. Tu tylko pokażę, jak wygląda rutyna zawodów. I od razu taka jeszcze takie małe wyjaśnienie, że ja tych zawodów, w których biorę udział, tych zawodów tak naprawdę w ciągu roku są trzy. Czyli to są te zawody CQWPX, potem mamy zawody SPDX, których też używam, <laughs> w których biorę udział. I <clears throat> trzecie zawody to są CQ Worldwide, które odbywają się jesienią. I w zasadzie biorę udział tylko w tych trzech zawodach. W zawodach nie wiem nawet, jakie są nagrody, jakie tam są zaszczyty za któreś tam miejsca. Po prostu się bawię i staram się zrobić łączności w tym, jak najwięcej łączności w tym czasie, kiedy te zawody się odbywają. Niektórzy tutaj z kolegów zawsze mówią, ale zawody najgorzej, wyłączam radio i nie biorę w tym udziału, bo mnie to wkurza, bo nie mogę pogadać sobie. A ja właśnie uważam, że jak są zawody, szczególnie takie duże zawody, to właśnie jest to szansa na to, żeby zrobić fajne, ciekawe łączności z całym światem. Słuchajcie, jak to wygląda?
Słuchajcie, robimy to przede wszystkim bardzo, bardzo prosty jest schemat zawodów, tych akurat. Zawody mają też swoje jakby zasady, regulamin. Jeżeli chcecie brać udział w jakichkolwiek zawodach, to warto też zapoznać się z regulaminem. Te zawody polegają na tym, żeby zrobić jak najwięcej łączności z jak największymi stacjami. Są punktowane w zależności od tego, czy robimy z kontynentem, czy robimy z tym samym krajem, czy w ramach Europy, czy w ramach Polski, czy w ramach innych kontynentów. To jest wszystko do wyczytania w zasadach. Nie będę teraz się nad tym skupiał. Skupię się tylko na tym, że podczas wymiany raportu w zawodach podajemy raport 5.9, zwykle w zawodach zawsze podaje się 5.9 i potem podajemy swój numer kolejnej łączności. Kolejnej łączności, którą robię, a nasz rozmówca podaje numer swojej kolejnej łączności i potem w logu te dwa numery muszą się zgadzać. I teraz korzystając z tego logu N1 Maria Maria, dużo jest rzeczy jakby z automatu podawanych, czyli log liczy nasze kolejne łączności. No a naszym zadaniem jest tylko zanotować poprawnie znak oraz numer, który otrzymamy od osoby, z którą rozmawiamy. Więc rozpoczynamy od tego, że uruchamiamy sobie log. Ja już trochę łączności porobiłem, więc proszę się nie zdziwić, że mój numer nie zacznie się od pierwszej łączności, tylko od łączności numer 117 117, czyli 117 łączności już mam zrobionych. A teraz będę robił kolejne, żeby Wam pokazać, jak to się odbywa. Są też takie zawody, w których nie musimy podawać tego numeru. Na przykład podajemy tylko numer kontrolny jakiś albo coś innego. Wszystko zależy od regulaminu. No więc tak, najpierw szukamy sobie jakiejś stacji, z którą chcemy zrobić łączność. I są stacje, które wołają, robią CQ contest, a są też stacje, które odpowiadają, więc nas interesują stacje, które wołają CQ contest. Kręcę gałą i już szukam jakiejś stacji. Tu coś jest.
Canada contest.
OK. I najpierw słucham, jaki znak woła.
Echo 3 Charlie Charlie. Echo Hotel 3 Canada.
Echo Hotel 3 CC, jeśli dobrze zrozumiałem.
Quebec 1.
Dobra, dobrze zrozumiałem, ale zobaczcie, okazuje się, że tutaj ta łączność jest zduplikowana. Czyli z tym kolegą w tym paśmie już robiłem łączność. Pokazał się napis dupe, więc duplikacja. Nie będziemy robić tej łączności, bo nie ma to sensu. Szukamy następnej stacji. Dlatego fajny jest ten log. Chociaż inne logi też dają takie możliwości.
CQ contest, United Charlie 2 Kilowatt, Uniform Charlie 2 Kilo.
Kilowatt. CQ contest.
Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie.
Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie, good afternoon, you're 59751.
751, thank you. 59119.
119, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
United Charlie 2 Kilo.
Okej. Słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Więc mam nadzieję, że przekonaliście, że to nie ma żadnej filozofii.
Kilowatt.
I odważycie się i spróbujecie wziąć udział w zawodach. Następne zawody ciekawe, które będą się odbywać, to jest SPDX. I one odbywają się, jeśli ja się nie mylę, już za tydzień. Trzeba byłoby sprawdzić na stronie SPDX. Więc zachęcam do udziału w zawodach, bo są naprawdę fajne, a można zrobić łączności z całym światem.
CQ contest 9 Alpha 6 Kilo X-ray, 9 Alpha 6 Kilo X-ray contest.
Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie.
Sugar Queen 2.
Sierra Quebec 2 Tango Alpha Charlie.
Tango Alpha Charlie, Sugar Queen 2, thanks, 591481.
1481, thank you. 59120.
120, thanks, 9 Alpha 6 Kilo X-ray contest.
Poszło. Lecimy.
Yankee Tango 5 Alpha.
Yankee Tango 5 Alpha.
Yankee Tango 5 Alpha, Yankee Tango 5.
Coś mi się zdaje, że to kojarzę.
Yankee Tango 5 Alpha, Yankee Tango Alpha, contest.
A jeszcze nie. Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie.
Tango 5 Alpha, Yankee Tango 5 Alpha, contest.
Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie.
Tango Alpha Charlie.
Sierra Quebec number 2 Tango Alpha Charlie.
Sierra Queen 2 Tango Alpha Charlie 591872.
1872, Roger. 59122 122.
122, thank you. Yankee Tango 5 Alpha. Good luck, 27, bye bye. Sugar 57 Oscar, Sugar 57 Oscar, Sugar 57 Oscar, contest.
Sugar Queen 2 Tango Alpha Charlie.
Sugar 57 Oscar, Sugar 57 Oscar, Sugar 57 Oscar, contest.
Sierra Quebec 2 Tango Alpha Charlie.
QRZ, QRZ.
Sierra Quebec 2 Tango Alpha Charlie.
Sierra Quebec 2, Sierra Quebec 2, Tango America, Canada, thank you, 59765. 765, Roger.
Roger, thank you, 765. Report for you is 59123 123.
122, 122, Roger.
Negative. 1, 2, 3.
123. Good luck. Thank you.
Good luck.
Yankee contest. CQ contest, Tango Mike 4 Yankee, Tango Mike 4 Yankee contest.
Sugar Queen 2, Tango Alpha Charlie.
Sugar Queen again, again.
Sierra Quebec 2, Tango Alpha Charlie.
Sierra Quebec 2, Tango Alpha Charlie, 591056.
1056, thank you. 59125, 125.
125, 125, QSL, good luck.
Good luck.
CQ contest, CQ.
Sugar November 9 Bravo, Sugar November 9 Bravo, contest.
Polska stacja. Stanisław Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary.
Jeszcze raz.
Stefan Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary.
SQ2 Stanisław, jeszcze raz.
Stefan Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary.
Tadeusz Adam Cezary, dziękuję. 59661.
Ok, 661. Dla Ciebie 126, jak mały Fiat.
Ok, dziękuję, powodzenia.
Powodzenia.
Sugar November 9 Bravo, Sugar November 9 Bravo, contest.
Z polską stacją to zawsze fajnie zrobić łączność.
Number 1, number 5, number
Ok, mam nadzieję, że mi się udało chociaż troszeczkę Wam przybliżyć to, jak się robi łączności w czasie zawodów. Tak jak powiedziałem, ja nie jestem jakimś super zawodnikiem. To są takie podstawy. Pamiętajcie również, żeby log na czas wysłać, wyeksportować go do odpowiedniego formatu. To będzie albo Cabrillo, albo ADIF, w zależności od tego, co organizator tam w regulaminie poprosi. I to jest tyle. Wysyłacie log, zawody się kończą, a wy za jakiś czas dostajecie informacje, które tam miejsce zyskaliście, ale nie to jest ważne. Ważne jest to, że zrobiliście łączności z kilkuset na przykład krótkofalowcami na świecie. I do głównego logu można już sobie te łączności dołączyć. Przynajmniej ja tak robię, także wszystkie moje łączności potem nawet takie z zawodów trafiają do QRZ.com. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Bawimy się radiem, trzymajcie się, do usłyszenia 73.